Hej, cześć, witajcie wszystka, ja jestem Aron Makaron, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Roblox. No tak, wracamy z Robloxem. Trochę go nie było na kanale. No trochę go nie było. Ale wiecie, ale to chyba nie, nie, najgo-, nie najgorszy czas, żeby wrócić. Yy, dzisiaj mam dla was taką fajną grę, która nazywa się The Wild West. No, no tak się nazywa. Ja tytułów nie wymyślam. Ale powiem wam, że gierka jest naprawdę bardzo fajna. Ja już z nią, ja już w nią bardzo, no może nie bardzo długo, ale już w nią grałem. Eee, no i sobie na przykład kupiłem pistolet, eee, lasso i kilof z Minecrafta. Bo tu trzeba kopać, żeby zdobywać na przykład pieniądze, albo zabijać innych, albo rabować ich tym lasem. A, i, i jeszcze mam swój transport o nazwie Muł. No bardzo fajny, mi, mi się ten muł podoba. Um, może nie jest zbyt szybki, a, ale lepsze, coś, lepsze to niż nic. E, ja aktualnie mam zero ha-, hajsu, bo niedawno grałem z kolegą w tą grę. Tak się przyznaję, grałem w nią niedawno. I zginąłem wiele razy, bo jak się ginie, to się traci hajs. Więc w dzisiejszym odcinku postaram się trochę zarobić. To jest krokodyl. A krokodyl mnie atakuje, no. Co jest z tą grą? Co jest? An. Co jest? Czemu mnie krokodyl atakuje? No czemu on mnie atakuje, no? Pomocy. To jest mapa też. To chyba jak z Fortnite. Hehehehe. Tam jest w ogóle pociąg. Znaczy nie pociąg, znaczy pociąg tu jest w tej grze. Ale tutaj akurat... O, tu jest na przykład pociąg, jak widzicie. Ale to jest statek. Ja na statek bym chciał pójść. Ciekawe, czy się go da obrobić. E, I czemu tu jest tak dziwnie zielono? Hmm. Eee... No tutaj generalnie chodzi o to, żeby się zabijać i, i tyle. Ja wam tą grę bardzo polecam. Jest bardzo fajna i miła. Znaczy przyjemna w grze, ale łatwo tutaj się wkurzyć. E, dobra. To przez was swojego rumaka. Akamuła. No i lecimy. E, tutaj na przykład można rabować banki i zabijać innych. Aha, fajnie.
Oto ja. Poszukiwacz skarbów numer jeden. Eee, dobra. Eee, no to co? Chyba możemy lecieć dalej. A ja najpierw bym chciał sobie tutaj trochę awatar zedytować. Bo taki jakiś... O, chyba słyszałem strzał. E, dobra. Tu jest takie miasto o nazwie Bronze City, którego ja szczególnie nie polecam. A tutaj zaraz będzie chyba pociąg jechał. O ile się nie mylę. Tak, patrzcie, tu jest pociąg, widzicie? Ta, taka ikonka, tutaj mam kursor, o. To. To jest pociąg, to wam, to wam w ogóle pokażę, jak on wygląda, bo... Ee, bardzo ciekawe to jest. A bym nagle może na stację pojechał, bo się mi uda wejść. No takie dzisiaj inna gierka niż tajkuny i te parkury. Albo... O Jezu, przepraszam was. Chyba mnie... Chyba, chy, chyba trochę szumiło przez chwilę. Przepraszam. Hop! Dobra. Jestem na pociągu. E, go można obrabować, o ile się nie mylę, albo nie można. E, no nie wiem, da, da się go chyba obrabować. A tu trzeba mieć skilla parkurowca. Oczywiście, jeśli nie spadnę. Dobra, jestem. A to jest pociąg towarowy! Nie. A, można było się wspinać. Dobra, e, to jest byk. Czy tam ktoś... Dobra, ciekawe, czy ten pociąg się w ogóle da przejąć. Uuu. Coś zrobiłem, ale nie wiem co. Dobra. Nie wiem, co zrobiłem, powiem, ale mam pięć dolarów bounty. Czy jestem... Czy jak ktoś mnie zabije, to pewnie dostanie pięć dolarów. Eee, dobra. O Jezu, już się bałem, że to jedzie w ślepy zaułek. Dobra. Gdzie można tutaj pojechać? Ja bym spróbował pojechać do tego Bronze City całego, bo tam jest bank. Eee, w, w całej tej grze w ogóle jest bank.
Co to jest za przycisk? Eee, dobra. No to wiecie, e, ja tu... Znaczy to jest tak generalnie taka gra Tomek. Wiecie, Tomek i przyjaciele. Nie wiem, czy znacie. E, jest bardzo fajna, miła. E, już, już sześć minut, a ja tylko pociągiem jadę. To odcinek chyba może być dłuższy. Mua, aha. Dobra, zaraz chyba dojedziemy do tutaj, a stąd dojedziemy do Bronze City. Tam jest nawet Bronze City, jeśli widzicie. E, więc dobrze. To już mogę wyskoczyć. Ła. O, koniku, nie! Nie, koniku! Co ten koń zrobił? O, dobra, jesteś. Znaczy mule. Ty jesteś mułem. Zapomniałem przecież, ty jesteś mułem. No dobra, ludziska. To lecimy do Bronze City. Brązowego miasta. E, łatwo tam zginąć. Mówię to ze swojego doświadczenia. Bardzo łatwo tam zginąć. Albo się na przykład przewrócić. No wstań. Dziękuję ci. Dobra, ja jestem niestety poszukiwany. Więc yy, pewnie zginę. Siema. Co tam u was? Funny joke. O nie! No nie, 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 nie strzelaj do mnie. No czemu on do mnie strzela? No kurde, ja ci nic człowieku nie zrobiłem w życiu złego. Dawaj! No nie. Dobra, zginąłem, fajnie. Ale mogę się zrespić w Bronze City, dobra. Ju, już, już nie mam bounty. I nie mogę do nich teraz strzelać. No bo jestem w mieście. I nikogo nie wyzwałem na pojedynek. Bo to są pojedynki. Chętnie bym zaraz kogoś okradł. Albo okradłbym bank. Bo bank tutaj jest i wam go zaraz pokażę. Cześć. Dobra. A co jak ja bym zrobił?
No czemu ty we mnie strzelasz, typie? No, super, no mam o jedenaście H P. Nie no. No zostaw mnie. Ach, dobra. Pierwsza śmierć boli najbardziej. Oczywiście. Ty. Jak tu się kuca? No nie, nie mogę. No jak on mnie zabija w pięć sekund, no. Jak on mnie zabija w pięć sekund? Dobra, nie wiem, ja, ja z nim może nie będę walczył. Ale dobra. Zespałnię się tutaj, tu jest bezpieczniej, tu jest chyba bank nawet. Tak? Co to jest? To jest bank? Czy, czy to nie jest bank? Tak, to jest bank. Dobra. Tutaj mnie, tutaj, tutaj mnie nikt nie złapie chyba. Dobra, jak tu się bank obrabowuje? Tu się da w ogóle bank obrabować? Co to jest? Dobra, wiecie co? Ta gra jest czasami trochę dziwna. Eee... Nie! Weź mnie zostaw! A, nie można się tu bić. Dobra. Dobra, dobra. No nie, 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 no daj mi chociaż wybiec, no. No mi nawet wybiec nie da. Co za człowiek. Dobra. No to będzie mały problem. E, ja może na razie e, z nim nie mogę walczyć. Z nim też nie mogę, a on się nie dlaczego teleportuje u mnie. Dobra, ja nie wiem. Tu jest jakiś golas. <laughs> Jest otwarte. Dobra, szybko, rabujemy. Dobra, to jest otwarte. To rabuję. Dobra, ja tu rabuję. Dobra, mam to gdzieś. Uciekam, uciekam. Nie, no zostaw mnie, proszę, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, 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 nie. No nie, no zabił mnie. Kurde. Zabił mnie szeryf jakiś. Eee, to trzeba jeszcze raz. Dobra. No to lecimy jeszcze raz do banku. trzynaście minut i jesteśmy w banku. To jest w ogóle jakaś dziwna kryjówka. Oczywiście niczego nie mogę zebrać. Eee, a co to jest to? Co to jest? Ale fajne. Dobra. E, lubię, lubię, lubię takie rzeczy. A ja teraz... Ja teraz pójdę kogoś zabić. A bardziej wysłać go na pojedynek. Ktoś tu sobie puścił muzykę. Kurde, ja tu jeszcze, ja ani jednego, nic jeszcze tu nie zarobiłem. O, dobra. No daj się wyzwać na pojedynek. Aha. No jak się wyzywa tu na pojedynek? To klikam F. Może ciebie. Nie no. Człowieku. Zostań. Dobra, to spróbuję jeszcze raz okraść bank, jeśli to jest w ogóle możliwe. Dari, dobra. E, on został zabity. Ej, dawaj, wezwij mnie na pojedynek. Dawaj, wezwij mnie na pojedynek. Jak on mnie zabił? Co jest? Jak to się stało? Halo, przepraszam, policja. A tu nie ma policji, tu są szeryfi. A, fajnie. Go gościu jakiś wyszedł z gry w ogóle.
Ała, co jest? Ej, człowieku, no zaczekaj. Ej, ja chcę z tobą ten, walkę. Chodź, dawaj, lecimy walczyć. No nie, no. To może ty. Dawaj, chodź, nie bój się. Nie bój się, dawaj, zawalczmy. Dobra, nie chcesz walczyć. To lecę do innego człowieka. Eee, dobra. To ty możesz walczyć. No zaczekaj. No czemu wszyscy odrzucają, no? Bo do banku wejdę i go obrabuję zaraz. Cześć. No weź na mnie zaczekaj, no. Czemu ty ode mnie uciekasz? No weź na mnie zaczekaj, no. Na. Ale się trafiłem! Zabiłem gościa! Mam dwa dolary. I mam dwa dolary. Mam dwa dolary. Nie wierzę w to. Największy. Obrabowałem człowieka na dwa dolary. Jest niesamowity. Teraz ucieczka. Czemu pociąg nie jedzie? Dobra. Fajnie. Nie wiem, co tu się dzieje za bardzo, ale można wejść. Można to obrabować chyba. Dobra. Ja to rabuję. Dzisiaj zdobędę więcej niż tylko dwa dolary. Zobaczycie, zobaczycie. Jak jestem za daleko? No przecież stoję tutaj. Policja, halo.
No, no nie wiem, wywala mnie. Nie wiem dlaczego, naprawdę. Ech, i znów w pociągu. Dobra, znów jesteśmy... Co jest? Co jest? Czemu ja upadłem? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobra. Zbieramy tutaj. Jest! Jest! Otworzyłem! Szybciej. Steal money. Co ja teraz mam zrobić? Gdzie ja mam pójść? Już mnie szeryfi złapią wszyscy. Mogę tu jeszcze obrabować? Dobra, spróbuję tutaj jeszcze obrabować. Picklock. O nie, jadę do Bronze City. Dobra, biorę monety i, i uciekam stąd. Uciekam. A tutaj będę mógł obrabować. W tym. A nie, to jest zamknięte, dobra. Tak, to jest zamknięte? Nie wiem. Dobra. trzysta na trzysta. trzysta na trzysta. Dobra. Tutaj dynamitu potrzebuję. No to fajnie, no to tutaj niestety nie wejdę. To muszę sobie przyzwać mojego muła. To muszę przyzwać swojego muła. I muszę uciec moim... Dobra. Koniec tego yy, mówienia bez sensu, bo mówię bez sensu. Muszę tutaj pojechać. Na, na te dziwne wzgórza. Boże, myślałem, że to jakiś człowiek. E, na te wzgórza trzeba pojechać. E, tam, tam na pewno, tam na pewno będę mógł już swoje monety wydać. Moje, hehe, ciężko zarobione pieniądze będę mógł tutaj wydać. Co jest? Nie, moje pieniądze, moje pieniądze. Nie, moje pieniądze. Jest, mam pieniądze. Dobra, mój muł chyba jednak leży na ziemi. Eee, dobra. Dobra, widzę miasto. Lecę. Przepraszam cię, mój biedny koniku, że cię wywalam, ale zarobię pierwsze pieniądze. Mam dwa dolary, będę miał trzysta dwa pieniędzy. Dobra. Będę, będę bardzo bogaty.
Więc... No więc tak, będę bogaty i tyle. Haha. Więc będę bogaty i nic... Dobra, wydałem pieniądze. Wydałem pieniądze. I to już chyba będziemy niestety musieli kończyć ten odcinek. No bo on już trwa jakieś dwadzieścia dwie minuty. No więc dobra. Ja już będę e, się z wami żegnał. Widzimy się w następnym odcinku z tej serii Zagrajmy w Roblox. Serii Zagrajmy w Roblox. Dobra. Ja już się będę z wami żegnał, a więc co? Nara. No co? To yy... Nie to, nie to, nie to. To cześć!